Naturalnie się zachowujemy. Serdecznie pozdrawiamy.
Najważniejsza tu jest Agata oczywiście, ale mąż też się liczy.
Liczy się, oj liczy.
Krzysiek masz.
A, dobra, ja też tylko na części.
Jesteś
Tak, mam potem robotę. Parking zaraz budujemy.
Stało się, proszę Państwa, zaczynamy oficjalnie. Dzień dobry. Oto przed nami gala, kolejna gala, to już 23. edycja gali wręczenia nagród Marszałka Województwa Mazowieckiego.
Witamy tutaj w jednej z naszych instytucji kultury. Teatr Muzyczny im. Jana Kiepury jest jedną z 30 naszych instytucji kultury.
Zatem medal pamiątkowy Pro Masovia otrzymuje również pani Agata Marcewicz-Szymańska, którą zapraszam na scenę. Agata Marcewicz-Szymańska, śpiewaczka, sopranistka, absolwentka Wydziału Wokalno-Aktorskiego Akademii Muzycznej imienia Fryderyka Chopina w Warszawie. Obecnie współpracuje m.in. z Filharmonią Narodową. W swoim dorobku artystycznym oprócz partii operowych, operetkowych i oratoryjnych, z którymi występowała w wielu krajach Europy, prezentuje także repertuar estradowy, w tym innych kultur oraz utwory kompozytorów współczesnych. Wielkie gratulacje. Proszę Państwa, kolejne osoby, które za chwilę, wierzę, zechcą pojawić się na scenie. Wśród nich z medalem pamiątkowym Pro Masovia profesor doktor habilitowany Wiesław Bednarek. Zapraszam.
Śpiewak operowy Teatru Wielkiego w Warszawie. Przez niemal 25 lat był pierwszoplanowym barytonem w gronie solistów Teatru Wielkiego Opery Narodowej w Warszawie, również Teatru Wielkiego w Łodzi. Występował na deskach europejskich i pozaeuropejskich teatrów oraz brał udział w słynnych światowych realizacjach. Profesor nadzwyczajny Akademii Muzycznej imienia Feliksa Nowowiejskiego w Bydgoszczy, wykładowca w Katedrze Wokalistyki na Wydziale Wokalno-Aktorskim, uhonorowany nagrodą ministra spraw zagranicznych RP za wybitne zasługi dla polskiej kultury oraz przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego srebrnym i złotym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Pan profesor także zostaje z nami, a już kolejne nazwiska na naszej liście, o których świat powinien usłyszeć. Proszę Państwa, medal pamiątkowy Pro Masovia otrzymuje pan Leonid Wołodko, którego zapraszam serdecznie na scenę. Pieśniarz, poeta, autor melodii i tekstów, tłumacz języka francuskiego i angielskiego polskiego pochodzenia z Grodna na Białorusi. Obdarzony niezwykłym głosem i charyzmatyczną osobowością. Występuje w bogatym repertuarze, wykonując klasyczne ballady i romanse, przeboje światowe oraz własne kompozycje. Napisał wiele utworów inspirowanych twórczością Włodzimierza Wysockiego. Finalista 25. Międzynarodowego Festiwalu Bardów OPPA 2007. Aktywnie współpracuje w sferze artystyczno-koncertowej z samorządami na Mazowszu. Gratulujemy. To jest znakomita reakcja z Państwa strony, bo jak wiadomo, brawa wytyczają artyście tę właściwą drogę i zawsze się wtedy przyjemniej wraca ze sceny na widownię. Osoby nagrodzone.